Hejka, słuchajcie, witam się z wami dzisiaj w takim w plenerze po prostu, ale umówiłam się z koleżanką dzisiaj, w sensie z Natalią, z moją przyjaciółką, jest dla mnie jak siostra. Umówiliśmy się, bo skończyłam lekcję, w sensie odwołane miałam wcześniej, 13:20 skończyłam i pomyślałam sobie, że szkoda marnować taki piękny dzień, no to się spotkamy. I przyjechałam w ogóle tutaj pierwszy raz, jadę tą linią, także nie wiedziałam, gdzie wysiądę, a wysiadłam niedaleko, przypuszczam, tak. Ale mam nadzieję, że tutaj jest, zaraz wyjdzie zza rogu. I co? I będzie z nią też jej przyjaciel z liceum, bo jesteśmy w dwóch różnych liceach. I w życiu go na oczy nie widziałam, także poznam go. Mega się cieszę, jestem podekscytowana. Jest tutaj stado gołębi, także super. Natalia kocha gołębie. I co? Pomyślałam, że coś nagram, bo już nie mam w ogóle materiału żadnego na nagrywanie. A chciałam, żeby no co tydzień, żeby się filmik pojawił, plus jeszcze czasami częściej. Ale to taki dodatek, okej, widzę ją. Jest! Idzie! <laughs> Idzie morda moja! A tutaj jest stado gołębi. Proszę bardzo. Uwaga, przebiegniemy przez ulicę. Natala! O, mordo! O! <laughs> Oh my god! Siema! Uśmiechnij się ładnie. Siema! No, this is my friend.
Hi.
<laughs> Nagrywam cię. Będziesz na YouTubie.
That's cool.
That's cool.
It's cool. Oh my god.
Okay, we go in here. That's nice. Patrz, taki samochód byś chciała mieć? Kupię ci taki, jak już zarobię.
Spoko, tylko nie pomarańczowy. Albo czerwony, albo różowy.
Okej. O, może być czerwony. O nie, różowy, różowy, taki iconic.
Różowy, różowy. Iconic.
Różowy.
Dzisiaj nie mam na sobie różowego topa, ale mam taki różowy.
Ale masz różowy sweterek.
No i różowe okularki.
O, nice. Nice. Dobra, idziemy. Cheese.
Hej. Boże.
Znaczy cheese. Zakupy udane w Rossmannie.
<laughs> Oh my god, muszę się napić.
Natalia ma wodę, ja mam Pepsi. Jeszcze sobie wzięłam taką wielką. Dobra, idziemy teraz?
Boże, jak mi dobrze.
Możemy iść do świata książki na przykład.
Okej, jak chcesz.
Albo do Empika bym weszła też.
Dobra, ale tam to będziemy, jak będziemy zaokrąglać. Dobra.
Bo dobra, to później idziemy. Albo czy wejdziemy tu, czy nie? Ostatnio jak tutaj kupiłam... Ej, może dla Oli książkę kupię.
Oh my god, nie.
Bo ona już tam przeczytała.
Życie.
No.
Nie.
No. O.
Mela.
No co, to wchodzimy czy nie?
Nie, chodź.
Dobra, to chodź.
Słuchaj.
Tak blisko było kupienia Oli nowej książki o Izadorze Moon. Wszystko przez ciebie.
No, ja nie chcę straszyć, ale jak ty zaczynasz coś kupować Oli, to ty nie możesz przestać.
No.
Jak chcesz coś Oli kupić, to ty musisz na koniec to kupić.
To też prawda. Dobra, to gdzie idziemy? Może sobie usiądziemy gdzieś.
If you want. Na scenie można usiąść.
O, cool. O, jakie słodkie króliczki! Jakie piękne! I patrz, i rybki!
They're so cute!
O, rybki! O, ale cute!
Muszę się przesuwać.
Ja tu w ogóle jak fajnie zrobili, w sensie te domki takie.
No, ale wolałam, jak był Leclerc.
No ja też wolałam Leclerca.
Był duży.
Nice. Generalnie nie mogłam się oprzeć pokusie, jesteśmy właśnie w Empiku. Co nie?
No.
No. Bo jest tu tyle perełek, że szok.
Mhm.
Idziemy popatrzeć.
Jest it.
Są jakieś It, yes, it.
It?
Oh. That's nice. Jest dużo ciekawych rzeczy. I jest fajne, fajne książki na wyprzedaży, więc cool. Muszę sobie coś kupić.
Mhm. Bo to się zaczyna fantastyka, to something for me.
Uuu.
Babes.
Chciałam to przeczytać.
Wow.
O, Stephen King.
Mm. Mm. Like, dude. Ja tak kocham.
Dude. A tu jakieś fajne książki. Kurczę, ja bym chciała... O, Pacjentka!
O.
Kocham tą książkę. To była moja najlepsza z zeszłego roku.
Babes. I love fantastyka.
You love Fantastyka.
No.
Yes.
O, ten świnka morska, that's so cute.
That's so cute. Dobra, to już się chyba kończą. Ojej, tu są zwiadowcy.
Wow.
Chciałam je przeczytać, ale już jestem chyba za stara. O, to też chciałam przeczytać. Ja muszę stąd wyjść, bo ja przecież kupię wszystko zaraz. Nie, nie patrz na to, ja nic nie kupuję.
Nie, ja cię kontroluję tutaj.
O, dobrze. Tu są takie fajne. Chciałam to przeczytać. Ale nie wiem, czy mi się chce, bo nie mam czasu w ogóle na nic. Ale to chciałam. Albo... Za duży wybór. O, tu jest też jakaś wyprzedaż.
No.
O. Dokładnie.
Chodź.
To co? Idziemy, wychodzimy stąd? No, nie, no ale chciałam coś kupić.
No, nie, za chwilę, ja chcę usiąść.
Ale ja chciałam coś kupić, serio, chciałam coś... Dobra, to idziemy usiąść. Ej, tu są też takie fajne na wyprzedaż. Ej, Boże, czy to jest ten Kaczyński?
Aborcja jest, wow. What the... Are you kidding me? I look like shit.
Mi tu.
I look bad.
Mi tu.
Jeszcze mam związane włosy, więc wyglądam jeszcze gorzej.
Pozwól, że napiję się Pepsi. Siema!
Hej!
Idziemy sobie właśnie. Idziemy sobie właśnie.
Idziemy.
Zakupy uważam za udane. Kupiłam sobie dwie bluzki, bardzo ładne. I wydałam tylko 50 parę złotych. Tak więc jestem dumna z siebie. Natalia mi pomogła, to dzięki Natalii, bo bym wykupiła pół sklepu.
No. No, wykupiłaby, wykupiłaby.
No i idziemy sobie właśnie do domu. Cool.
Owieczki elegancko się pasą, a tu proszę, co tu się dzieje? Co to jest?
Lemoniadka, chcesz za jedyną złotówkę z twoich kubeczków.
Lemon z moich kubeczków, jak miło. No to ja akurat mam złotówkę.
Proszę. Proszę.
Proszę.
Dziękujemy.
Proszę bardzo, muszę skosztować, czy pyszna.
Taki lemoniada soczek.
Jaka dobra.
Lemoniada soczek.
Pyszna. I jeszcze tutaj widzę rekreacja, proszę bardzo, owieczki się pasą elegancko.
Czekamy na klientów godzinę. Obgryzone tuje, nie pytajcie. Złotówka byś prawie zgubiła.
Pycha. Mogę oddać tutaj kubeczek?
Tak, może.
Dobra, to ja idę. Do widzenia.
Do widzenia. Zapraszamy ponownie.
Dobrze. Tutaj, proszę bardzo, tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Nie wiem, co ja z tym zrobię, nie pytaj. Dobry, dzień dobry, dzień... No nie bójcie się. Dzień dobry, panie baranie. Hejka, witam się z wami dzisiaj. Jest piątek, jest godzina rano, znaczy bardzo 15 po siódmej. Ja tymczasem idę się szykować do szkoły. I mogę wam pokazać asortyment mojego plecaka, bo to jest jakiś śmiech na sali, ale jest w sumie ostatni jakby taki dzień lekcji prawdziwych, bo do dzisiaj mają wystawić oceny. I ten ostatni już tydzień, następny, to raczej będzie takie, wiecie, chodzenie, ale tak, no, <laughs> w każdym razie muszę się szykować, bo mam zaraz autobus. A więc tak, generalnie jakby ktoś pytał, to ja mam taki malutki plecaczek. I tutaj jest strój na WF, tutaj jest batonik i lizaczek, tutaj jest, wiecie, butelka z piciem, okulary przeciwsłoneczne oraz zeszyt i podręcznik do matematyki. I tu jest jeszcze gdzieś z boku, o jest tam długopis. No. I to wszystko. <laughs> No, dokładnie. A jakby ktoś pytał, to mam dzisiaj dwa angielskie, matematykę, WF, biologię, religię i informatykę. <laughs> Tak nie wiem, co się stało. Można? Można. Ja tylko jeszcze pokażę wam te moje piękne róże. One nadal sobie tak tutaj stoją i to jest cud, że one żyją jeszcze, nie? Idę sobie na balkon, zjeść śniadanie, bo jest tak cieplutko, że szok. A wczoraj jak wyszłam wieczorem na balkon, to aż się położyłam i sobie leżałam, patrzyłam w gwiazdy, było tak super. 18 stopni i był taki wiaterek i to czad. Uśmiech! Nagrywam filmik.
Hejka, idziemy. No już idę, <laughs> już idę. Już tam wołano do basenu, tak więc no.
O nie!
Mam strój na sobie, żeby nie było.
Ej, ej, płyń tam!
Tylko taki bez ramionczek, żeby się ładnie opalić.
Płyń tam, okej. Ej, ja wpadnę!
Okej, dziewczyny.
Ej, patrz, Amelia!
Pięknie. Dobra, wchodzimy. Ciepła woda jest?
Tak. Ciepła.
Dziewczyny zapewniają, że jest bardzo ciepła, ale ja im nie ufam.
No właśnie.
Dobra, włażę.
Czekaj.
Uwaga, uwaga. Mam wejść, tak?
Tak.
Dobra, a nie zjedzą mi rekiny ani nic?
Tam nie ma rekinów.
Dobra, to wchodzę.
Tutaj jest rekin!
<gasps> Ale zimna! Zimna woda!
Jest gorąco, Amelka, co ty bredzisz?
No dobra, jest w sumie nie jest aż taka lodowata, ale...
Ja jak wyszłam, to się od razu sama zanurzyłam.
Okej, zanurzam się.
Ale Amelia ma tu małe noski.
No, pod wodą jest takie małe wszystko, co nie?
Takie. Ola, a teraz ty płyń, a ja się trzymam, okej?
No. A normalnie noszę 41. Kolana mam suche jeszcze. Dobra, uwaga.
Dobra, już nie.
I co, mam się zanurzyć, tak?
Tak.
Coś czuję, że to jest zły pomysł.
Dobry!
O, nie dotykaj mnie, bo masz zimne, znaczy mokre ręce.
Uwaga, jestem siadać.
Dobra, uwaga.
Siadaj!
Siadam.
Siadaj!
O, ale zimna!
Gorąca.
Zimna jest!
Gorąca!
Zimna!
Gorąca jak słońce.
Nie rób mi, bo mi zimno!
Gorąca.
O, zimna jest!
Posuń się, posuń, przepływam za Amelią.
Uśmiech!
Uśmiech! O!
Gdzie jest Ola? Tu jest Ola.
Miód!
Cheese.
Posuń się. Cheese! Nie zero.
Dobra, to pływamy?
Pływamy. Nagrywasz na YouTube?
Tak.
Ola, wiesz, że będziesz na YouTube?
Ola jeszcze nie jest tego świadoma.
Tak, Ola jeszcze nie jest tego świadoma. Lepiej tak nie rób.
My to mamy życie, kurde.
Co? Amelia, lepiej się nie opieraj.
Nie opierać się?
Opieraj się, ona się może opierać, bo to jest, wiesz, jakby się rozkłada równomiernie i...
Okej. Dobra, to odkładam telefon, idziemy się pluskać, tak?
Tak, tak. Berek wodny! Amelka, berek!
O nie! Ale jak my się to mamy gonić?
Berek!
Dobra, odkładam telefon. Idziemy się pluskać, tak?
Tak! Ola, będziesz na YouTube'a. 3, 4.
Brawo! Odkładam telefon.
Okej, to odkładaj.
Okej.
Karnym. Teraz nawet próba prowadzenia, to musi być dynamiczne. Naprawdę możemy zdobywać teren.
Jóźwiaka z Bereszyńskim. Jóźwiak, zmiana kierunku, podążył tam za nim Pedri.
Siemaneczko. Idziemy sobie właśnie z Olą. Co nie, Ola?
Tak.
Gdzie jesteś? Tu jesteś.
Tu.
Idziemy sobie właśnie z Olą do dziadka na basen.
Tak. I mam moją wodę wiśniową.
Bo czemu nie? Ola ma swoją super wodę. Idziemy się popluskać. Jest niedziela. Generalnie chill i utopia. Plany są takie, że idziemy teraz się poopalać, popływać sobie w basenie. Znaczy, popływać to za dużo powiedziane, ale wejść do basenu i się ochłodzić, o tak.
Ale ja się nauczyłam pływać w tym basenie.
Okej. Później jeszcze mamy zamówić pizzę po południu, tak więc to będzie taki fajny dzień. Ola, Uśmiech. Ola, uśmiech. Hejka, witamy się z wami w sumie pod koniec już tego filmu, ja nie wiem, jak to się stało, ale nie wiem, jak to się stało. W każdym razie przychodzimy zrobić dla was już taki ostatni update. Jest godzina <laughs> 5 po piątej. Jest niedziela. Jutro zaczyna się ostatni tydzień szkoły, także na pewno też nagram coś.
I mogę coś jeszcze... No, pewnie już gadałam o tym, chociaż nie wiem.
Tak, oczywiście. Mhm.
Idziemy jutro do okulisty.
Aha, to chyba nie mówiłaś.
O.
Okej, ale generalnie teraz zauważyłam, że mamy taki delikatny zapierdziel w kalendarzu, przynajmniej ja.
Ja też.
A bujo, <laughs> ja wam mogę pokazać moje bujo. Ja nawet w sumie nie wiem, gdzie ono jest, ale ja je znajdę specjalnie dla was. Co tam się stało?
A, no nie pytać, to jest mój telefon.
Dobra, to jest twój telefon.
Mówi, że jest głodny.
Dobra, czekajcie, znalazłam w szafce bujo pod jakimiś podręcznikami z biologii. Rozumiecie, ja ten ból, kiedy częściej używam podręcznika od biologii niż bujo. Nieważne. Chcesz zobaczyć, jakie ja mam braki? Okej, generalnie tutaj w kalendarzu na maj, tutaj skończyło się na Day into Lines, tutaj jest 26, jest napisane dzień mamy i to tyle. Na tym się skończyło, dalej nie mam uzupełnione, także od dnia mamy. No i dalej nadal nic nie ma. Tu jest na przykład, proszę bardzo.
To jest na czerwiec?
Tak.
Przecież już jest prawie koniec czerwca.
Tak. Zgadza się.
Myślałam, że już jest na następny ten. A to czerwiec teraz jest.
Nie.
No.
Przecież ja mam miesiąc w plecy. Jak ja teraz napiszę, co ja miesiąc temu robiłam? Nieważne. Zamykam to. Nieważne.
I no mnie, ja nawet nie wiem, jaki dzień był wczoraj, jakby mi nikt nie powiedział, że to jest sobota, bo ja nie chodzę do szkoły i mi jest wszystko obojętnie, jaki tam jest.
Okej, no Ola stwierdziła, że ona już nie musi chodzić do szkoły. Zresztą Ola to jest taka typowa buntowniczka. Ona w ogóle to jest jak kot, ona łazi swoimi drogami. Ona już nie chodzi do szkoły, bo w sumie po co? No. No cóż. Żeby nie było, ja nie popieram tego pomysłu, ale jej się nie da powiedzieć. Mogę tak, wiecie, jak grochem o ścianę.
Tak.
Tak się mówi?
Nie.
Nieważne. Każdy wie, o co chodzi.
Księżniczka na ziarnku grochu. A ziarnku.
Każdy wie, o co chodzi. Okej. Tak, to by było z naszego życiowego update'u. Tak, dokładnie. Ale przez to, że nie używam Bujo w ogóle, zaczęłam używać tej aplikacji kalendarz, którą mam wbudowaną w telefonie i powiem wam, że jakoś przetrwałam. Ale wolałabym Bujo. W każdym razie jest to też w ogóle wygodniejsze, bo telefon się zawsze ma pod ręką. A Bujo nie miałam od miesiąca <laughs> w ręce prawie, prawie dosłownie. Więc no. W każdym razie robię wam update. Teraz przechodzimy do update'u czytelniczego, bo Ola...
Czyli nic.
Okej, Ola nie przeczytała nic za bardzo.
Bo ja nie mam jakiej książki. A nie, przeczytałam.
Tak, zaczęłaś. Powiedz, co zaczęłaś. Powiedz wszystkim, zaczniemy bić brawo.
Małe książę.
Jestem na 8. stronie.
Brawo! Super, jesteśmy Ola dumni z ciebie. Czyli co? Czyli zaczęłaś Małego Księcia. Super, to się liczy. To jest lepsze niż nic. Ja czytam Gwiazd naszych wina. Chciałabym to oddać. W sumie mam 5 dni, tak więc na pewno zdążę. Jestem w połowie. Na 100, 150 jest chyba 312 czy coś takiego. Tak więc...
Nie no, 5 dni zdążysz.
No, bez problemu. Ja myślę, że nawet pojutrze to oddam. W każdym razie, Gwiazd naszych wina. Bardzo dobra książka, bardzo ciekawa. Chociaż i w ogóle tak mi szybko zleciała, że ja nie czuję, że to było to 150 stron. Ja czuję, jakby to było 30 albo coś.
A rano Amelka miała przeczytane tyle, a po południu miała tyle, więc...
Tak więc w sensie inne trochę, ale proporcje te same.
No, ta książka jest, no...
Okej, w każdym razie bardzo szybko się czyta i też jakby nie za dużo się wydarzyło, ale bardzo szybko się czyta jak na te 150 stron. Mega szybko, mega szybko. W ogóle nie zauważyłam tego, znaczy nie odczułam. I w ogóle przesłuchałam cały Tatuażysta z Auschwitz, znaczy to był audiobook na BookBeat, bo wykupiłam sobie. Założyłam tam konto ostatnio i właśnie zaczęłam czytać to i jest jeszcze Tatuażysta z Auschwitz, to jest klasyk też, w sensie myślę, że dużo osób no jak nie czytało ani słowo, to chociaż wie, zna ten tytuł. To jest opowieść Lalego Sokołowa, gdzie w 1942 trafił tam do obozu. No, wiemy, jak to się wszystko odbywało w tamtym czasie i był Żydem, tam trafił, ale przez to, że miał takie jakby... Czy ty mnie przedrzeźniasz?
Nie.
Nie, no dobra, spoko. Ale można powiedzieć, że miał takie, można to nazwać chyba przywilejem trochę, bo był tym tatuwirem i po prostu tatuował, wiecie, numery ludzi na ramienia. To było w ogóle straszne. I generalnie jest też, od razu po przeczytaniu dodałam opinię na Goodreadsie, na oczytanych, wyjdźcie sobie, jeśli chcecie zobaczyć. Dałam tej książce 3,75. Zasługuję w sumie na 4, tak obiektywnie myśląc, ale szczerze Wam powiem, że zasługuje bardzo na wyrazy szacunku, jeśli chodzi o samą tematykę, bo to jest naprawdę bardzo trudne. To było w ogóle bardzo... No to jest po prostu nie do pomyślenia, co tam się działo wtedy i to jest aż trudno w to uwierzyć. Także to jest jak najbardziej, wiecie, że to jest takie wow, nie? Co tam się stało? To jest takie, no wiecie, ciężkie psychicznie w ogóle. Ale dlatego to jest mega na plus, no nie? Bo to się faktycznie tym wybija, że to jest naprawdę bardzo takie, no, taka mocna książka. Ale na przykład wątek romantyczny, który jest de facto bardzo ważny. To jest w ogóle książka na faktach, też zacznijmy od tego. Wątek romantyczny... <laughs> Ja rozumiem, że on się wydarzył naprawdę, ale jest opisany w taki sposób, że ciężko mi w to uwierzyć i jest taki dosyć jakby taki szybki, taki pospieszony, że i tak nie ma innej opcji, to się musiało tak zdarzyć i to było takie za proste według mnie. Ja nie wiem, co się stało. Taka bardzo prosta była ta książka, aczkolwiek taka, no mówię, taka ciężka. Także tym zaplusowała, że ten temat jest bardzo interesujący. Wątek romantyczny był taki no dosyć kiepski. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Tam jest dokładnie opisane wszystko w recenzji, tak więc jeśli chcecie, jeśli ktoś jest zainteresowany, to może sobie spojrzeć. Jeśli byście chcieli w ogóle pogadać, bo też czytaliście, to napiszcie do mnie koniecznie. Na Instagramie na przykład. To z chęcią porozmawiam z wami o tym.
Oczytanych.
Tak. Podłoga oczytane. Podkreślnik oczytane. Nie wiem, jak się nazywa ten znak. No, mówimy podłoga tak potocznie. Tak, no to skończyłam. Zacznę teraz coś słuchać. Jeszcze jest jeszcze druga część, to się chyba nazywa Podróż Cilki, czy coś takiego. No i Cilka to jest ta przyjaciółka właśnie tego Lelego i jego dziewczyny. Okej, tak więc no, skończyłam właśnie słuchać Tatuażysty z Auschwitz, zacznę coś innego. Rok 1984 to zaczęłam już kiedyś i teraz muszę to dokończyć, bo tak już chodzi za mną długo i tak dalej, więc w sumie to bym musiała dokończyć. Tak. No i przeczytam Gwiazd naszych wina, później muszę się wreszcie zabrać, żeby dokończyć Cień i Kość, bo jest najgorsze, co może być, żeby zacząć książkę i nie dokończyć. W sensie, wiecie, tak samo jak z serialem.
No ja tak miałam 2 razy.
To jest najgorsze, co może być.
No ale dobrze, dobrze.
I teraz zrobimy sobie update Netflixowy na przykład. Możemy?
Aha, okej, myślałam, że kolejna to jest książka.
Nie.
Tak, oglądaliśmy, jak byliśmy u naszych kuzynek.
Tak, na ostatnim filmie.
To tak,
Dzisiaj ten film wleciał na kanał.
to oglądaliśmy kurde, Rodzeństwo Willoughby i
Tak. Michelowi kontra maszyny.
Michelowie kontra maszyny.
Mhm.
Połowy, w ogóle widziałam połowę jednego filmu i połowę drugiego.
Okej, to ja tylko tak jednym okiem patrzałam, tak więc też w sumie połowę widziałam.
Ja też, no, bo my się też opiekowaliśmy naszymi kuzynkami.
Mhm, tak. Ja byłam też zajęta czymś innym.
Tak.
Więc tak średnio.
A ja byłam baristą, bo tam u naszych dzieci jest ekspres i bardzo lubię robić kawę.
Tak. Jola tak obsługuje to wszystko.
Tak, jak się przełącza, to ja lubię, bo tym kółeczkiem się tak.
Mhm. Okej. Tak, to to. No i to po prostu leciało w tle, tak więc wiecie, hałas, dzieci, jeszcze przyszła jeszcze jedna kuzynka, tak więc tak średnio. Ale w tle leciało, tak więc tak trochę tylko widzieliśmy. W każdym razie tak, ja jestem właśnie, mam akurat włączone, jestem na szóstym odcinku drugiego sezonu 3 metry nad niebem, czyli Summertime, bo 3 metry nad niebem jest też film.
A to jest drugie takie ten, a tak to Summertime.
No tak, tylko właśnie, bo Summertime to jest oryginalny tytuł, ja pamiętam, jak oglądałam pierwszy sezon, to jeszcze się nazywało Summertime, ale teraz zmienili na 3 metry, znaczy wcześniej chwilę już zmienili na 3 metry nad niebem, ale jest też taki film 3 metry nad niebem. I to nie jest ten film, to jest serial włoski, gdzie właśnie się nazywa Summertime.
Tak oryginalnie. I zostało mi jeszcze ten odcinek dokończę i jeszcze dwa. I będzie koniec. Zabieram się później za Lupina, później jeszcze za szkołę dla elity prawdopodobnie, ale nie wiem, jak to zrobię, bo szczerze mówiąc nie mam jakiegoś takiego oparcia na tą szkołę dla elity. Bo...
Że książka?
Nie, nie, serial.
Serio?
No, mówimy teraz o Netflixie. No.
A ja chciałam zacząć... Sama nawet nie pamiętam tego tytułu, bo nie pamiętam. Coś tam 11 lat na zawsze, albo 12 lat na zawsze, nie pamiętam.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Bardzo mi przykro.
Okej.
Okej.
Muszę sprawdzić z ciekawości, co to za...
Aha. Okej. To ja jeszcze tylko powiem, że byłam w kinie z Mateuszem na Obecność 3. I ja cię, to był bardzo dobry film. To był w ogóle pierwszy horror, na którym, taki typowy horror, na którym byłam w kinie. I był bardzo dobry. Kocham Eda, kocham Eda! Ed jest taki zarąbisty. No, generalnie popełnił błędy w życiu, ale jemu się wybacza. No, Ed jest super. Tak, i generalnie sam film był bardzo ciekawy.
12 na zawsze.
12 na zawsze. O czym to jest? To jest serial? Na Netflixie?
Tak.
Okej.
No.
Okej. Ej, słuchajcie, jest tak gorąco, że my idziemy na basen, bo to jest...
Bardzo mi się podoba. Tak. Dobra, chodź, Amela, bo ja...
No, idziemy sobie. W ogóle nie uwierzycie, nie wiem, czy wam mówiłam, ale Pimpusia nadal nie ma.
Tak, a więc... Dobra, a mogę tylko pozdrowić? Pimpusia nie ma.
No, Pimpuś gdzieś zaginął, gdzieś poszedł, nie ma go, nie ma go.
Ale jak nie będzie go do końca... Przepraszam. Jak nie będzie go do końca tygodnia, to kupujemy nowego pieska.
Nie kupujemy.
Zgarniamy schroniska.
No, przygarniemy do schroniska. Ale czekamy, mamy nadzieję, że tak.
Mam nadzieję, że się znajdzie. Tak, a więc ja chciałabym jeszcze tylko pozdrowić z Ameryki klasy dwie koleżanki, Gabrysię i Gabrysię.
Okej. Okej. Czekaj.
Nazwisk tutaj nie będę mówić, bo...
A mamy dwie Gabrysie w klasie, czy mam trzy Gabrysie?
Może trzy, ale ja chcę pozdrowić dwie.
Poczekaj, bo ja mam dwie Gabrysie w klasie, czy trzy? No dwie mam na pewno, ale jest jakaś trzecia Gabrysia. Poczekaj, bo ja mam naprawdę dużo osób w klasie, nie? W podstawówce miałam 11, w praktyce było 10. Czasami 9. A tu mam 30.
Tak, więc ja bym bardzo chciała pozdrowić Gabrysię i Gabrysię.
Okej, a dlaczego? Bo są fajne.
Bo tak, bo lubię i lubię.
Okej, dwie Gabrysie. Okej.
Gabrysię i Gabrysię. No tutaj nazwisk nie będę mówić.
Okej. Jakby coś Ola nigdy ich w życiu na oczy nie widziała, ale czemu nie?
Ja powiedziałam.
Okej, serio, ja nie wiem, czy mam trzecią Gabrysię w klasie.
Jaką trzecią Gabrysię?
Nie, ja mam dwie Gabrysie w klasie.
Nie ma.
Dobra. Okej, więc pozdrawiamy dwie Gabrysie.
Tak.
Okej. Okej.
Gabrysia A i Gabrysia A. Nie.
Nie.
Nie, aha! Gabrysia A i Gabrysia K.
Jedna nas ogląda, a druga chyba nie.
No ale i tak pozdrawiam.
Ale i tak pozdrawiamy.
Mhm.
Okej. Tak więc tak, to by było na tyle. Damy znać, jeśli znajdzie się Pimpuś, bo to jest straszne.
Ja mam nadzieję, że on wróci, bo on był taki pocieszny.
No, a jeszcze na tym ostatnim filmiku mówiłam, Pimpuś, ty piękny piesek, ojejku, jaki piękny piesek. <laughs> Okej, a więc dziękujemy bardzo za oglądanie. Zapraszamy na naszego Instagrama oraz na Goodreadsa. Tak, dziękujemy, że jesteście. Buziaczki dla Was. Trzymajcie się cieplutko. Bye! Cheese! Jedziemy na basen!
Tak!
A ja, jakbyście się pytali, ja nie jadę na rowerze, to znaczy ja jadę na rowerze, ale na bagażniku mojej mamy. Dzięki, mamuś! Jedziemy! Juhu! <laughs> Dzięki. My lubimy być rozłożone.
A ja chcę popływać. Jakby się taki trochę o, tak? A ja będę pływać.
Uśmiech!